Lampy do Audi A6 C6. To jest jeszcze taka wersja, słuchajcie, po lifcie, ale zwykłe lampy. Czyli tutaj w miejscu światła od żarówki długiej jest żarówka dwuwłóknowa, która pełni funkcję świateł do jazdy dziennej i długie. Ta lampa no, jest rzadkością tak naprawdę. W tym momencie co robimy? Będziemy w taką zwykłą lampę montować projektory biledowe. Czyli tego lustra już tutaj nie będzie, nie będzie tradycyjnej żarówki, będzie w tym miejscu zamontowana soczewka i to nie taka zwykła soczewka, jak większość z Was myśli, będzie to taki monolit, projektor biledowy będzie pełnił dwie funkcje, zarówno świateł krótkich, jak i długich, także długie w tym momencie będzie z dwóch źródeł, bo stąd i stąd. No zobacz, sporo tych lamp trzeba było rozebrać, żeby zrobić jeden komplecik. Cała praca jeszcze raz wykonywana. To już jest lampa złożona na gotowo. Jeszcze tam drobna kosmetyka została, ale cała praca wykonywana. Jeszcze raz tutaj są te lustra wyjęte. Moja strata. Musieliśmy przygotować na bazie tych luster, które były na aucie, z tą żarówką dwuwłóknową, gdzie jest dzienne i długie. Także ten cały stelaż jest założony w te lampy i na bazie tego stelaża musieliśmy jeszcze raz pracować. Także no po prostu jeszcze raz praca była wykonana. Stąd ten okres czasu, jaki był potrzebny na zrobienie tego. Ale teraz jest tak, jak powinno być. Dzisiaj jeszcze pakujemy te lampy i będą do Ciebie wysłane.